Adrian i dzisiaj nagrywamy. Tak, to co właśnie widzicie. Z nami jest...
Stasiu!
Tak.
To jest tak zwany odcinek na luzie.
Tak, to prawda. Dzisiaj po prostu będę grał w Block Dasha i będziemy sobie po prostu gadać. Na taki film.
Na chillku.
Tak. Na taki pomysł wpadł y, oczywiście Stasiu, nie ja, bo nie wiedziałem, że można sobie tak o na chillu.
Mhm.
Gdzie ja się te triki robię?
Wydałem, wydałem mu sekret YouTube'a.
To prawda. My rob... To nie miało być zamierzone, widzowie.
Mhm.
My po prostu sobie to na takim luziku będziemy starali się robić. No, będziemy po prostu, ja będę grał na takim luziku. Stasiu będzie po prostu patrzył.
I będziemy sobie mówić.
Tak, będziemy sobie gadać, widzowie. Będziemy do siebie i do was. Widzowie, zostawcie lajka i subika.
Nawet nie musicie.
No, no, to prawda.
Róbcie, jeśli chcecie.
Ale wpadajcie na Stasia filmy, bo one są fajne.
I ja mam bardzo dużo filmów. Adrian to kanał początkujący, ale to nie znaczy, że jest zły, bo większość ludzi uważa kanały początkujące za co najwyżej przeciętne.
No to prawda. No. Po prostu my się tutaj staramy być na takim luziku. Widziałeś, co ja zrobiłem? Widzowie, zaraz wam pokażę jeden trik na Block Dashu Endless, który może inni to właśnie robili. No, że ja, to właśnie jest na przykład, to jest na przykład właśnie z tą emotką. No i to, i to właśnie działa akurat. No, ale jak ten, jak oglądacie Stasia, to naprawdę fajne filmiki. Bo czasami tam nie, nie, nie zwracajcie tam na inne tam rzeczy, co tam są. Ale naprawdę fajne filmy. To akurat no nie, nie udało mi się. Musiałem.
No tylko, że powiem ci jedną, jedną ciekawostkę. W odcinkach na luzie najczęściej nawet możesz umrzeć, ale masz to gdzieś.
To prawda.
No.
Ale naprawdę te filmy, które Stasiu zrobił, to są bardzo fajne.
Filmiki.
No, Stasiu, chodź tutaj. My sobie, widzowie, to będzie dzisiaj y, odcinek na chill. No na taki ludziku, nie? Jak to się mówi chill.
O nie.
Wylałeś.
No.
Widzowie.
Ej, dzięki Boże poleciało, większa część poleciała na dywan.
Widzowie. Ja tutaj robię save'a. No, zrobiłem! Bardzo pięknie. Stasie, sko szkoda, że tego nie widziałeś. Drugi! Drugi save pod rząd. Kiedyś zrobiłem trzy.
Boże. Dobra, ale zapamiętaj, to jest o to, że po prostu sobie mówimy, gdzieś mam, wiesz.
Gdzieś mamy, co się będzie działo.
No tak, konsekwencje, wszystko. To jest odcinek na chillu.
Widzowie.
Nie po to, żeby się jakoś przejmować zbytnio. To jest odcinek tak zwany chill bombeczka.
No, widzowie, przepraszam, że teraz znowu zginąłem, ale po prostu musieliśmy coś przed chwilą zrobić. Ale widzowie, naprawdę wpadajcie, ja tam nie żartuję. Wpadajcie na film Stasia, jeśli będziecie chcieli. Najnowszy film, co dzisiaj nagrywaliśmy. Prawda dzisiaj, nie?
No.
No, u mnie to, on też był u mnie na filmiku. Jak tam usłyszycie jego albo mnie na jednym jego filmiku, to tam się nie przejmujcie, bo my po prostu wiecie.
Graliśmy sobie na luzie.
No, on nagrywał, ja też.
No, bo w karierze youtubera najważniejsza nie jest praca, nie jest powaga, tylko dobra zabawa.
No, to prawda. Mm.
Więc my będziemy lo- losowe gry totalnie nagrywać na kanał.
No, nawet możemy jakieś horrory, mnie to tam nie interesuje.
No, na- nawet, nawet to, to, co nam zaproponujecie, też możemy zagrać, tylko e, u mnie na kanale jakoś wyścigi to ja jakoś to toleruję, ale w niektóre mogę zagrać.
<clears throat> No, albo takie zderwanki. Może możesz pograć.
No tak. Ale fightery? Jak ktoś mi poleci jakiegoś fightera, nagram, bo fightery, kiedyś, y, może tego nie wiecie, ale kiedyś y, to ja jak byłem dzieckiem, to sa- same fightery telefonowe grałem.
Hmm. Tylko Stasiu, trochę proszę się, nie?
No sorki, ale ja po prostu
Jesteś, jesteś z, pod dychem. Wy...
jestem, ma, jestem cały, kurde, pełny entuzjazmu.
O właśnie, właśnie oto widzowie, widzicie? Widzieliście? Ja zaraz wam po... Wywali mnie z gry. Myślałem, że mnie wywali z gry.
Uch, było blisko.
Dzisiaj mnie oczywiście wywaliło.
Kurde, jakby to powiedzieć? Nie ma to jak w końcu. Robimy w ogóle maraton odcinków, czyli
Widzowie? Nie? Zaraz się widzimy. Yy, widzowie, nie pytajcie, dlaczego mam skina kosmity. Po prostu jak, jak yy, ten...
przypominam odcinek na luzie.
<laughs> Jak zacząłem film, to akurat mi wyszło z gry. Hmm.
No.
Nawet nie, wych- nawet nie wychodziłem.
O, zapomniałem powiedzieć, robimy maraton z Adrianem, czyli jed, jed, dwa lub trzy filmy dziennie, bo hej, mamy dużo czasu, skoro ja jeszcze jestem u niego na nocce.
Mhm.
Taki mały, takie małe, takie małe powiedzenie co do prawdziwego życia. Niestety nie będzie odcinków z kamerką u mnie na kanale, u Adriana też, bo y, chciał wam zrobić taki chyba układ, nie wiem, czy wy się na niego...
Ale, ale już go nie ma, już go nie ma.
A, nie chcę już tego układu, no.
No nie.
Y, może kiedyś pokażę twarz, ale nie wiem kiedy. To zależy tylko od niego. Ja pokazuję twarz, ja mam kamerkę na filmikach, ale Adrian nie chce, to nie, go nie zachęcam.
O, ale widziałeś?
No.
O, właśnie to, właśnie patrzcie, nie, kurde. O, wy widzicie? I macie taką, taką czachę. I wpadacie na te kosy, jak są właśnie to, to ma, macie, właśnie macie, macie, ma, no wiecie co macie, nie?
Tak.
Ścięło mnie.
No, ale wy, wiecie co wam powiem? W, ja robię maraton z, z tego powodu, że dawno u mnie nie było filmów i nie było u mnie maratonu na kanale i może coś now, czas na coś nowego.
No.
Maraton na luzie, bo my teraz będziemy wiele odcinków na luzie nagrywali. To jest cały maraton na luzie.
To prawda.
Ale większość odcinków nie będzie się nazywała na luzie. Jedynie to będzie się nazywało na luzie. Inne odcinki nie będą się nazywać na luzie. Przynajmniej większość. Może tam jeden lub dwa będą się nazywać na luzie.
Bardzo się cieszę, że mam kanał na YouTubie.
No, bo chciał założyć kanał na YouTubie.
No. Miałem.
Często miał jeden, ale bardzo szybko.
Nie, dwa miałem, dwa miałem.
Miał dwa, ale bardzo szybko z nich zrezygnował.
Tak, bo raz mi zbanowali mi konto na Stumblu. Nie wiem czemu w ogóle. Jak ja, an, no dobra, no nie, prawie niechcący zrobiłem zakazanego trika na flop fra flip. Ale to było na flop. No wiecie, nie? <laughs> Ale no to, ale to nie było specjalnie. To, to nie wiem, czy to był zakazany trik, tak czy, czy nie.
No, ale szczerze...
No jest kapibara tam.
Szczerze? Teraz nie mówmy o tym, ale no tak, zapomniałem, nie mów.
Mm.
Dobra. Zapamiętaj, gramy na chillu.
Mm.
Zabawa najważniejsza, nie, nie, nie denerwujemy się. No, masz prawo, żeby się denerwować, ale jak już się denerwujesz często, to to trochę przesada, nie? Wtedy weź głęboki oddech.
Jakiś typ... Siemano widzowie, już jesteśmy. Jakiś typ chciał mnie zepchnąć, ale coś mu się nie udało.
No, ale wiecie, co wam powiem?
Ła.
Ja stworzyłem kanał tylko przez...
Ja stworzyłem kanał tylko dla, dla jednej rzeczy. Bo żeby... Ja chciałem dla, da, dać grać sobie na luzie. Chciałem sobie po prostu robić filmy na luzie, bo ci, którzy widzieli moje początki lub widzą, wiedzą, że większość tych odcinków nie była robiona jakoś na szybko, poszarpanie i tak dalej, bo ja miałem trzy lub cztery kanały.
Albo jak nagle.
Mogę wam jedynie powiedzieć, że ostatni kanał, jaki miałem, który musiałem, musiałem zamknąć, mówię, musiałem zamknąć, to był Stan Games. Nie dostałem bana żadnego, ale nie mogłem się na to konto połączyć. Może kiedyś uda mi się na nie połączyć. Jak to zrobię, to na nie wejdę i dam odcinek, żeby ludzie weszli na mój no, nowy kanał.
Hmm.
No, na mój ten nowszy.
Widzowie, mam, jak ten, kto zrobił kiedyś save'a, no to na Blockdashu, obojętnie jakiego, tutaj, tutaj z tymi koło laserów, albo tu tak na środku, to bardzo gratuluję, bo, bo, ja, bo ja czasami umiem zrobić save'a, ale no to nie, no nie ciągle, ale gratuluję tym, tym ludziom, którzy umią save'a zrobić tutaj, o właśnie, o właśnie tutaj tak, wiecie, tutaj, poczekajcie. O tutaj tak, o tak na środek na przykład stajecie i wtedy robicie tak, no i wtedy wiecie, nie? Ale ja tego nie umiem, to wiecie. No to tam nie umiecie, nie musicie mnie tam hejtować. Widzicie? I właśnie o tą czas. Nad widzom nie mogę pokazać, bo chcę pokazać tą czaszkę, że mam ją, ale nie mogę, nie mogę.
O co chodzi? No.
Ale jak w ogóle wciśniecie ten um, jakąś inną emotkę, to wam się już to wyłączy, nie?
No. Ale wiecie, co wam powiem? Większość naszych odcinków nie jest robione tak, jak większość tych odcinków, nie wiem, Fortnite'a. Znaczy, u mnie był jeden odcinek z Fortnite'a, ale...
Ja nie lubię Fortnite'a.
No ja też. Ja nagrałem to tylko dlatego, bo Dorian chciał. Ale w ogóle ja już dla Doriana filmów nie nagrywam.
Mm.
Zerwaliśmy kontakt.
No ja też z nim zerwałem, bo on, on, wie, wiecie, on, wy go nie znacie, ale mi
Ale my go znamy i on jest dziwny. A wy nawet wiedzieliście, co na filmie odwalał.
cztery lata.
Wy go nie znacie tak dobrze jak my te prawie cztery lata.
No, będzie, będzie cztery lata.
No tak będzie. Więc wy go nie znacie aż tak dobrze jak my.
No to prawda.
Chyba że jesteście z nim jakoś spokrewnieni, ale raczej wątpię.
Lepiej się z nim nie zadawajcie.
No, ale nie, nie mówię to, do, tego do wszystkich ludzi, którzy mają na imię Dorian. Nie, jak masz na imię Dorian, ale nie.
Dorian Posiński.
No, no ale jest parę ludzi z takim nazwiskiem, ale dobra, nie będę tego mówił.
Dorian Posiński. Ale widzowie, on jest, nie, nie jestem, nie jestem się po prostu jakby, mówić, czekaj, nie jestem po prostu mówić, że jestem jakiś chudy czy coś, ale po prostu on jest jakby taki, wiecie, no trochę taki gruby.
Nie chcemy o tym mówić. Taki, nie, nie chodzi nawet o to, chodzi o jego charakter. Ma taki dziwny.
No to prawda.
I, i niektórzy mają, na przykład twórcy horrorów też mają te, czasem taki dziwny charakter, ale taki tajemniczy, ale on ma dziwny, dziwny.
Mhm.
No serio, wy nie chcecie wiedzieć, jakie on akcje odwalał. Jakbyście go, jakbyście go poznali, to prawdopodobnie byście chcieli go nie znać.
Pole. Mhm.
Mam nadzieję, że on tego nie ogląda, bo będę miał przewalone. O, i od razu mówię, nie mówię do tego do wszystkich Dorianów z, z świata, tylko mówię to do tego jednego Doriana. Z, ze szkoły jedynki
O! Mogę już wam pokazać. Zobaczcie.
w Malborku.
I tutaj macie tą czachę. Nie, nie klikacie spacji, jeśli podwójną to możecie, ale na kursach to już wtedy tak. Widzicie? Macie czachę, macie.
A co robi ta czacha?
No nie wiem, to jest po prostu taka emotka.
Nie wiem czemu, ale według mnie Stumble Guys wydaje się taką grą, która zyskała popularność dzięki, dzięki temu, że Fall Guys się bardzo szybko znudził.
Mo, może poli...
Wiecie dlaczego? Bo Stumble Guys według mnie to jest coś takiego. Fall Guys się sko- skończył, już zrujnował, się sam zrujnował i próbuje zrobić coś, co jest podobne do Fall Guys, ale to nie to.
Widzowie, jak widzicie tutaj...
I stworzył Stumble Guys. Boom! Stworzył Stumble Guys i to zawładnęło światem według mnie, ten trend ze Stumble Guysem.
A!
Boże,
Widzowie, jak widzicie, co ja tutaj właśnie robię na tym blockdashu, to...
tego ja nie potrafię. To jest jedyna rzecz, której nie potrafię w tej grze. Poza tym, wiesz, o właśnie tamtym podobnym. O, teraz możesz sobie tu przejść. Powiem szczerze, ja pamiętam, jak ja w tą grę grałem dokładnie. Pamiętacie te, ci, którzy przyszli tutaj, o i w ogóle. Ci, którzy jak będą na moim kanale ludzie, to udostępnię im filmy do kanału Adriana, bo chłop ma fajny kanał. Adrian.
Adrian Roblox. Adrianek Roblox.
No.
Zobaczcie teraz to. No, nie udało się. <laughs> Widzowie, widzowie, my tutaj idziemy po rekord y, pięćset, bo inni tutaj wbili czterysta. Zdąży? Zdąży? Nie, nie zdąży.
Czekaj, to, y, ale, ale za chwilę będziesz musiał kończyć.
Widzowie,
Ale spokojnie, gra się spróbuj.
widzowie, my zaraz tutaj zostajemy. Widzowie, my już się żegnamy, ale zaraz nagrywamy kolejne.
Y,
Pa!